Już?
Już?
Już jestem na wizji.
Już?
Zadzwoniła moja mama, to jest kochana kobietka, ale <laughs> wczoraj przegięła. Zadzwoniła do mnie i mówi: proszę cię, nie opalaj się, bo są wysokie promienie rakotwórcze.
W zasadzie bardzo mi się podoba, jest dużo fajnych ludzi. Troszeczkę pogoda tak średnio dopisuje.
I just wanted you to know that it's freezing here in Poland.
W przyszłym roku przyjadę tydzień wcześniej, aby nie spać na ściernisku.
Kiedyś przeczytam Biblię w oryginale, ale na razie uczę się hebrajskiego. Jestem Anka, jestem pryszczata. Oczywiście nie widzę tego, bo tutaj nie ma żadnych luster na szczęście. Kocham śpiewać, kocham slot i wreszcie będę w telewizji.
I really don't know what I'm going to say, so I'm just going to babble on about small hamsters and gerbils. So if you're out there, you've got a little guy, a little girl in the cage, let them grow up.
Chciałabym w tym roku jeszcze w sezonie letnim pojechać nad morze, a w ogóle marzę, by mojemu dziecku kupić pianino.
Chciałam powiedzieć, że kocham moją mamę i mojego tatę i jestem na slocie pierwszy raz i jest fajnie. Aha, i mrówki oblazły mi namiot cały. Fajnie.
No, co mogę powiedzieć? Ja się cieszę, że cała taka wielka społeczność po prostu tworzy coś. Naprawdę.
Ja w ogóle szukam takiego czarnego kolesia z takim w ogóle afro na głowie. Nazywa się Mojo i jest w ogóle... Szukam go od 3 dni, nie mogę znaleźć go. Gdzieś przyjechał ze mną w ogóle i ja nie mogę znaleźć go po prostu. Kurde, się denerwuję trochę.
Chciałam powiedzieć, że właśnie idę pod prysznic, bo jestem fanatyczką slotowatej wody.
Normalnie Mojo nazywa się, no. Kurde, gdyby ktoś widział go, to mówcie, że ciela go szuka.
Jeśli interesuje Cię jedna z poniższych możliwości, 1 zakreśl numer 1 chcę pomóc przy promocji kolejnej edycji saf. 2 chcę pomóc jako wolontariusz.
Jest mi zimno. Jestem głodny. W portfelu mam tylko 3 złote. Ja chcę do mamy.
Ja teraz szedłem umyć talerz, bo jadłem zupę. I zupa jest taka dla ciała, nie? I myślę, że każdy jak talerz potrzebuje czystości, trzeba go umyć, nie?
Cześć, jestem Monika z Białegostoku. Chciałabym podziękować dla mego chłopaka za piękną niespodziankę. Ponieważ dzisiaj jest nasza rocznica, chciałam mu życzyć wszystkiego najlepszego i żebyśmy wytrwali z sobą jak najdłużej. I chciałam powiedzieć Tobie, Kuba, że bardzo Ciebie kocham.
Hele, je to tady dost dobrý.
Właśnie zostałem siłą wyrwany spod prysznica i chciałbym pozdrowić wszystkich. Dzięki.